Hejka. Dzisiaj chciałam porozmawiać o tym filmiku. Otóż spadło bardzo dużo hejtu na to, że ja nie powiedziałam, ile ja mam lat od tyłu. A to są wszystkie hejty. Na niektóre odpowiedziałam. Czemu na niektóre nie odpowiedziałam? Ponieważ nie chciało mi się pisać ciągle tego samego. A teraz odpowiem na wszystkie komentarze. Pierwszy komentarz. Po pierwsze, myślę, że na pewno masz 5 lat, bo nawet nie umiesz pisać. Po drugie, ja może nie chciałam mówić, ile mam lat od tyłu, a ktoś może powiedzieć, jak chce. A jeszcze chciałam dodać, że napisałam, ile mam lat pod moim pierwszym filmikiem na tym kanale. Dwie hejt. Po pierwsze, mam 10, prawie 11, więc od 11 lat się jest już nastolatką. Więc nie wiem, czemu nazywasz mnie kioskiem. Po drugie, po co mam ci mówić, czemu nagrywam? Zajmij się soba, niż hejtowaniem innych. Hejt numer 3. No tak jak mówiłam, że ktoś może chce powiedzieć, a ktoś inny nie chce. Ja na przykład nie chciałam i nie znasz mnie tak bardzo, żebyś mówił, że jesteśmy dziwna. Na ten nie odpowiem, bo piszę nie hejt, ale i tak widać, że już odpowiedziałam na ten komentarz. Do wszystkich hejterów, nie hejtujcie innych, bo nic z tego nie osiągniecie, jedynie problemy, a wiedzcie, że kogoś może to urazić. Pa!